Tym razem interesuje nas Bengali. Bengali jest oczywiście językiem części Indii obok Bangladeszu, który jest częścią Bengalu, ale też tutaj fragment Indii, też jak widać. No i cóż tu mamy takiego, co by od razu. Ja mówię po bengalsku. Ami Bangla bol ta pari. No nie jest do urdu ani hindi. Nie mówię po bengalsku. Ami Bangla bol te parinai. Czy mówisz po bengalsku? Apni Bangla bol te paren? Dużo bardziej dźwięczny, śmieszny niż urdu czy hindi. Zresztą urdu i hindi to to samo właściwie. Czy mówisz po angielsku? Apni ki ingreji bol te paren? Czy rozumiesz? Apni ku buczte parchen? Tak, rozumiem. Hang ami buczte parci. Nie rozumiem. Na ami buczte parci nai. Czy możesz to napisać po angielsku? Ingregiteliken? No i policzmy sobie jeszcze trochę. Ak, dui, tin, czar, pacz. 6 to czoj, 7 to szat, 8 to at, 9 to noi, 10 to dosz, 20 to bisz, 30 to tirisz, 40 to czollisz, 50 to ponczasz, 60 to szat, 70 to szochtur, 80 to ashi. Taki język bengalski.